Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Jestem kotem, kotem Janka, tej spiżarni aż do ranka. Przypilnuję przed myszkami, nie napchają się ziarnkami. Skradam się tu i tam, wszystkie myszy w młynie znam. Nie pozwolę, by mysz z dziurki wysunęła swe pazurki.
Dawny czas!
A, myślisz tego starego kota.
Tak, tak! W ogóle nie miał zębów.
I zawsze brzuszki mieliśmy pełne. Tak, tak. A.
Jaki piękny poranek! Myszki, myszki, myszeczki, przyniosłam wam, myszki, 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 tutaj. Przyniosłam wam okruszki ze śniadanka. I parę ziaren pszenicy. Biedne moje myszki. Od czasu, co do młyna przyszedł Janek z kotem, nie macie lekkiego życia.
Tak, i kota żal. Co? A nie, nie! <laughs> Kota nie!
Siedzieć mi tu cicho! Jak myszy pod miotłą! Myślę!
Kot myśli!
Cicho! Chciałbym jakoś pomóc Jankowi. Ale skąd tutaj wziąć worek pełen złotych dukatów?
Babcia!
Co by babcia?
Nasza babcia! Nasza babcia!
Chyba wasza.
Dzień dobry.
Kiszki marsza grają. Żeby choć jakaś jedna mała leśna myszka się znalazła, to ja bym ją tak... O myszy mowa, a mysz tu. Koci, łapci, koci, łapci. <laughs> Mam cię! <laughs> Malutka jesteś, chudziutka jesteś, ale lepsza mysz niż ryc. Niż nic. Ha! Ha!
Jak mnie zjesz, to nigdy nie wyjdziesz z tego lasu!
Jak to?
Czego chcesz, kocie?
Mój pan, wielki czarodziej, mistrz nad mistrze, Jan?
Śmieszne, pospolite imię dla czarodzieja.
To nie imię, to skrót J-A-N.
To znaczy?
To znaczy jego wysokość. Ani nie wiem co. Ej, ani nie wiem co! Niepokonany, o!
To co innego.
Tak więc mój pan pozdrawia cię, mistrzu. Bardzo dużo słyszał o twoich czarodziejskich przemianach i zastanawia się, czy to prawda.
Twój pan J.A.N. ma czelność wątpić w prawość mych przemian?
Tak! Dlatego wysłał mnie, abym sprawdził na własne oczy, czy to prawda. Zastanawia się, czy potrafisz przemienić się w na przykład lwa.
W lwa! Ha, ha, ha! W lwa!
Wystarczy! Wystarczy! Mówię, wystarczy!